Rozstaw osi teraz, nie? Rozstaw osi, tu zaskoczenie numer 2 i teraz wymiary, bo nic nie pamiętam. Rozstaw osi, tu zaskoczenie numer 2 jest węższy od tego w Megane. Kurde, głupio zrobił minę taką. Rozstaw osi, tu zaskoczenie numer 2 jest węższy od tego w Megane o 2,5 centymetra. Rozstaw osi, tutaj zaskoczenie numer 2 jest węższy od tego w Megane. Jest węższy od tego... Dobra, się krępuję, bo na mnie patrzy tak krzywą miną. Rozstaw osi, tu zaskoczenie numer 2 jest węższy od tego w Megane o 2,5 cm. Rozstaw kół osi. Rozstaw osi, tu zaskoczenie numer 2 jest węższy od tego w Megane o 2,5 cm. Centymetra. Tutaj 2,5. Tu. Jeszcze raz, ok?
Mhm.
Nie przejmujemy się. Rozstaw osi, tu zaskoczenie numer 2 jest węższy od tego w Megane o 2,5 cm. Tutaj 264 cm.
Pięknie.
Jest! Mamy całe wymiary?